Co to za miasto? Richmond? Co się tutaj dzieje? Ile ludzi wyległo? O, tu można sobie do wody wjechać od razu.
Czemu tu woda? Piesek tam. Piesek może tam iść.
A pies poluje na kaczki.
Good boy.
O, wyszedł. O! No niestety dalej się chyba nie przejdzie. Chyba że na bosaka. Widzę, że ludzie na bosaka przechodzą dalej. Ale my tu nie damy rady. No, policja dała radę.
Nie da radę, musimy ruszyć w drugą stronę. No super, ale dzisiaj Tamiza ma wysoki poziom wody. Takie leciskowe sobie płynie. Także idziemy dalej w drugą stronę. O, jakiś pływak. No, ucałował kamerę, a teraz się otrzepał ładnie.
Not doing anymore. Not doing anymore.
Taś, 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 taś.
Zrobiły się nade mną. To są te gęsi kanadyjskie.
To są kaczki kanadyjskie. Taś, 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 taś.
Nie, dziadek.
Nie przypłynie? Nie.
Przejadasz kaczkę. Nie zbliżaj się do niej tak blisko.
Piknikowa atmosfera.
The things that matter most, isn't it?
Mama,
To jest, wiesz, z restauracji wychodzili zaraz po przystawce.
Stateczkiem można sobie pływać po Tamizie. Widzieliście cenę? Gdzie pędzisz, Hanciol? Dzisiaj normalnie tłumy nad Tamizą. O, o, vlogerzy, mama Ania i Sisiu.
Kadr mi wchodzisz. Tak już tak.
Jak tam podoba się?
Bardzo.
Bardzo pięknie.
W UK?
Tylko jeszcze mam na misce lodów kupić.
Ale strasznie dużo ludzi.
No niestety tłumy wszędzie.